Tylko jakieś serca błagam, nie błagam nie. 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 To jest serce świni? Pan od biologii przyniósł serca świń, bo mają budowę podobną do serca człowieka. W jego wypadku takie pomocy naukowe są czymś powszechnym. Na co dzień stosuje je na swoich lekcjach, żeby bardziej zaangażować uczniów. Co ciekawe, badania pokazują, że użycie pomocy dydaktycznych. Może zwiększyć zdolność do zapamiętywania wiedzy nawet o 80%. Nie, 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 nie. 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 Przepraszam, ale ja muszę opuścić tą salę na sekundę, zrygam się. Jak pan podniósł tylko to, do mnie tylko odrobinę tego zapachu doszło, ja tylko je zobaczyłam, a zobacz. Więc ja powiedziałam, że dziękuję bardzo serdecznie za tą lekcję. Była na pewno wspaniała i wyszłam z klasy. Dlatego właśnie prosiłem was o to, żebyście nic nie spożywali. Świni? Mhm. To się je? Tak. Okej, okay, będziemy dokonywać sekcji. Dobra, okej. Okay. Ja Powsze, usiądźcie. Na razie. Czy jesteście w ogóle na to gotowi? Nie bardzo. Nie bardzo? No nie pasowało mnie to. Jakbym miał wybór, to wolałbym tego nie robić, ale nie mogłem wymięknąć. Tak, Hakiel wygląda takiego, co by chciał. Chyba nie miałem czegoś takiego jak y, sekcja y, serca świni w swojej podstawówce, więc dla mnie to było fajne przeżycie. Titus, co się dzieje? Nie, nie podejdę nie, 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 bliżej, będą ciłać z daleka. E, ale ja chcę, żebyście to robili na swoich ławkach. Nie, chcesz... A, to, nie, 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 nie. Zdziwiłam się, że Titus nie chciał kroić serca, bo on wygląda takie otwarcie, co mu wszystko jedno, i generalnie mógłby rozkroić te serca i jeszcze je zjeść surowe. Gdzie jest Mela? Melka wyszła z klasy podczas sekcji yy, serca. A ja nie chciałem, żeby po prostu ona czuła się, że nikt do niej nie wyszedł. Nikt za nią nie pobiegł. O, oh, foko! Mela! Mężczyzna! Chwila, ale. Greg, co się dzieje? Chciałem pokazać Meli, żeby się tego nie bała, że to nic strasznego. Dobrze, ale dla Mary może być to nieodpowiednie. Fiegus po prostu czasami jest taki niemiły, niefajny, a żarty są bardzo śmieszne i od tego się różni.